Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Jest to czytanie miesięczne na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dzisiaj będzie to czytanie dla znaku zodiaku Skorpion. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym może rezonować, więc bierzcie tylko to, co tutaj do Was przemawia. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z czytaniami. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie lajki i za komentarze, które pozostawiacie pod filmikami. Zachęcam Was również do tego, żeby pisać, jakie czytania Was interesują, na co można byłoby postawić karty, co dla Was jest ważne. Przechodzimy teraz do czytania. Zobaczmy, jaka jest Wasza ogólna energia tego miesiąca, co od Was odchodzi, co do Was przychodzi, co Wam będzie pomagać, co Wam będzie przeszkadzać, jakie są wpływy zewnętrzne, jakie są wpływy ukryte, jakie są Wasze nadzieje, obawy i jaki jest rezultat końcowy. Na spodzie mamy kartę śmierci. Przechodzimy do czytania. Karta śmierci mówi o tym, że w tym miesiącu mogą wydarzyć się dla Was jakieś sprawy bardzo istotne, które wymagają całkowitej odmiany sytuacji. Sprawy istotne, które zaważą na Waszej przyszłości, na Waszej sytuacji, które od dłuższego czasu wymagały zakończenia się. To mogą być właśnie jakieś przykre sprawy związane z rodziną, ze stabilnością, z niedogadaniem się być może dotyczącym spraw finansowych, sprawy, które Będą wymagały całkowitego przetransformowania, spojrzenia na nie z innej perspektywy i rozpoczęcia czegoś w nowym, całkiem innym kierunku. Czyli zakańczacie jakiś etap i wchodzicie w coś całkiem nowego. Uwalniacie się być może też z jakichś niewygodnych sytuacji dla Was. Coś, co Wam być może przeszkadzało w jakiś sposób, co było bolesne dla Was i wymaga to teraz przewietrzenia, tak? Poddania się jakby innemu biegowi rzeczy. To kartą, która Was reprezentuje, jest ósemka, ósemka buław, mówiąca o tym, że będziecie bardzo otwarci na, na to, co do Was przychodzi, na te zmiany właśnie, które do Was przychodzą. Będziecie chętni do tego, żeby się komunikować z innymi. Może być sytuacja, że po jakiejś dłuższej przerwie, tak? Czyli że do tej pory, bo do przeszłości odchodzi nam czwórka mieczy, a więc sytuacja, w której byliśmy bardzo obojętni, zamknięci na innych, zamknięci na otoczenie, izolowaliśmy się w jakiś sposób i w tej chwili przychodzi do Was energia otwarcia się, komunikatywności. Karta, która mówi o tym, że zaczynacie widzieć świat w lepszych barwach, zaczynacie dostrzegać sens pewnych rzeczy. To mogą być też istotne wiadomości, które do Was przyjdą, lub zdarzenia, które do Was przyjdą, lub jakieś przedsięwzięcia, które zmuszą Was do większej aktywności. Karta mówiąca o szansach, które się do Was zbliżają, do, również do chwytania okazji, które się mogą pojawić, bo coś pojawi się szybko i równie szybko może zniknąć. Na pewno to, co do Was tutaj przychodzi, pokazuje się w karcie diabła, więc na pewno będzie Was coś tutaj mocno kusiło do tego, żeby pójść w tym kierunku. Diabeł to, to ktoś, kto może zaczarować, zamanipulować waszymi zmysłami w taki sposób, żeby osiągnąć korzyści. Więc na pewno musicie uważać na to, żeby nie stracić tutaj siebie w tej sytuacji, żeby za bardzo nie poddać się tym pokusom, które się tutaj pojawią, żeby nie dać się zmanipulować czy okłamać w jakiś sposób, bo mogą być to fałszywe informacje lub też fałszywe zdarzenia, które tutaj do Was w Waszym kierunku będą chciały przyjść.
Co Wam może pomagać w tym miesiącu, to karta, która pokazuje, że powinniście uważać na pieniądze. Właśnie to, co tutaj do Was przychodzi, to jest to kuszenie, to jest ta chęć zadziałania w jakimś kierunku, w którym normalnie byście nie poszli. Może to być chęć wydawania pieniędzy, jak najbardziej, rozrzutność duża. Może to być właśnie pójście w tym kierunku i karty mówią, że w tej całej sytuacji dobrze byłoby przypilnować tych pieniędzy, umieć nimi odpowiednio zarządzać, umieć nimi odpowiednio obracać, żeby na tym nie stracić, czyli wpływy i wypływy muszą być tutaj w równowadze. Należy przede wszystkim uważać na to, żeby w całej tej sytuacji za dużo nie, nie stracić. Co Wam może przeszkadzać? No to właśnie taka chęć sprawienia sobie przyjemności, dogodzenia sobie w każdej sytuacji i to dogodzenia sobie właśnie w sposób taki rzeczowy, materialny, czyli chcecie poczuć się dowartościowani, chcecie sprawić sobie właśnie być może jakieś prezenty, zabawić się, poczuć się na fali, poczuć się komfortowo sami ze sobą. Karty, karta, która mówi, że poczujecie się na tyle pewni siebie, na tyle pewni, że wasz jakby zasób portfela jest, jest pełny, jest stabilny, że możecie ulec pokusie zaspokojenia wszelkich swoich pragnień, pójścia jakby za, za swoimi pragnieniami i marzeniami. Karty jednak ostrzegają, żeby uważać, żeby zachować ten umiar i ten właściwy przepływ, ponieważ tu mocno może Was coś zaprowadzić na manowce. Wpływy zewnętrzne, no może to być spotkanie z jakimiś instytucjami, z urzędami, z osobami, które, które są powiązane, które są powiązane właśnie z, z jakimiś, z załatwianiem jakichś spraw urzędowych. Możecie mieć do czynienia tutaj z koniecznością zapłacenia też jakichś na przykład rachunków, uregulowania jakichś spraw finansowych. Także żeby mieć to na uwadze, żeby nie stracić wszystkiego, że te działania, które tutaj podejmiecie, będą na tyle właściwe, żeby o tym nie, nie zapominać. Jakie są wpływy ukryte? No, czuwa nad Wami wszechświat, jednym słowem. Nie zatracicie tutaj siebie, możecie być tego pewni. Są tutaj te pokusy, myślę, że bardzo dobrze będziecie się w tej całej sytuacji czuli i dobrze będziecie się bawili i na pewno uda Wam się zapanować nad instynktami wszelkimi. Gwarantuję Wam to karta Słońca, która mówi o radości i szczęściu. A więc te wszystkie sytuacje, które się tutaj wokół Was pojawią, na pewno nie wytrącą Was z rytmu, sprawią Wam dużo satysfakcji, dużo radości, poczucia takiego optymizmu, też jakby chęć przełamania złej pasy. Poczujecie się, że uwolnia, uwalniacie się z jakiejś stagnacji, bo, bo ta stagnacja tutaj jest pokazana. Coś, coś w jakiejś sytuacji byliście tutaj uwięzieni, coś nie dawało Wam spokoju. Jest tu rzeczywiście pokazany jakiś niedostatek. Być może też te sprawy urzędowe pokazują, że z urzędu otrzymacie jakieś pieniądze, dzięki którym poczujecie się jak nowonarodzeni i będziecie zdolni wreszcie do działania, czyli coś, co Was do tej pory blokowało, nie pozwalało Wam wypłynąć na szerokie wody. W tym miesiącu jak najbardziej możecie się czuć spełnieni i szczęśliwi. I to pokazuje również karta dziewiątki kielichów, która mówi, że nie tylko materialnie poczujecie się zaspokojeni, ale również duchowo. Poczujecie przede wszystkim szczęście i zapewnicie sobie to szczęście. Wreszcie poczujecie tą, tą, będziecie mieli wreszcie poczucie spełnienia we wszystkich aspektach swojego życia i, i, i tego, że możecie realizować swoje pragnienia i swoje marzenia. Bardzo mocno pójdziecie tutaj z jakimiś sprawami do przodu.
Karty tylko mówią o tym, żeby nie zatracić się za bardzo w tych uciechach, żeby nie być lekkomyślnym, żeby wyszumieć się owszem, ale z pełnym jakimś dozą krytycyzmu też, tak? Karty mówiące o zabawie, o przygodzie, o komforcie, a na końcu jakiś początek, początek być może uczucia, początek jakiegoś związku, miłości, poznania kogoś do, do relacji lub też rozpoczęcie jakiegoś nowego, ważnego dla Was przedsięwzięcia. To uczucie właściwej takiej harmonii, uczucie radości, bo karta też może mówić o tym, że odzyskacie swój spokój, swoją stabilizację i swoje zadowolenie wewnętrzne. To karta, która określa dobrą atmosferę, która będzie Wam towarzyszyć zarówno w życiu osobistym, jak i w życiu zawodowym, w domu, w pracy. Pełnię właściwie sukcesu, a także gotowość na, na nowy związek, na nową miłość dla niektórych być może, otwarcie się na nowe relacje. Bardzo piękne karty. Pomimo tego diabła, którego widzę, że tutaj absolutnie nie należy się w tej karcie bać. Zobaczmy jeszcze, co powiedzą nam karty Kipera, co tutaj może się dla Was ważnego wydarzyć w tym miesiącu. Zobaczmy. Hmm. Karty bardzo wymowne, mówiące o, o tym, żeby uważać na pieniądze. Karta dwadzieścia cztery, karta kradzieży, strat materialnych. Druga karta mówiona, mówiąca o nieoczekiwanych pieniądzach, o jakiejś niespodziance i karta pokoju stołowego, a więc miejsca domu, gdzie czujemy się bezpiecznie. Karty mówiące o tym, żeby uważać na wydatki, uważać na swoje pieniądze, na to, że przyjdzie do Was, możecie liczyć generalnie na jakieś nieoczekiwane pieniądze, wygraną, nagrodę, jakąś pozytywną odmianę losu.
Jest to coś, czego się nie spodziewaliście. Jeżeli czegoś szukaliście, to na pewno to w tej chwili, w tym miesiącu znajdziecie. Natomiast karty mówią o tym, żeby uważać na wszelkie straty, żeby nie stracić tu czegoś, żeby nie spotkała Was no, jakaś utrata tego, tak? Zapanować nad tym bardzo solidnie. Mówi także o tym, że możecie w tym czasie też dekorować swój dom, swoje wnętrze, zadbać o, o, o wystrój swojego wnętrza, swojego miejsca, w jakim żyjecie, zadbać o, o swoje otoczenie, o siebie samego, swoją świątynię, jak to się mówi. Mówi też, że coś wydarzy się bardzo szybko, a więc ten napływ tych pieniędzy może nastąpić bardzo szybko, ta, ta wygrana jakaś, ale to, na co czekasz, czego być może spodziewałeś się, co było zablokowane do tej pory, do ciebie przyjdzie. Natomiast karty ostrzegają, żeby pilnować tych pieniędzy, pilnować wydatków i nie dać się oszukać. I zobaczmy, jaka jeszcze mamy dla Was kartę anielską. Przesłanie anielskie, karta klucz. Jak wypadła. Miej odwagę się zmienić, czyli otwórz się na to, co do Ciebie przychodzi w tym miesiącu. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na kolejne czytania.